Kolejny dzionek. Tak wygląda pokój. Pięcioosobowy. Spaliśmy w czwórkę. Łazienka szósta, prawie siódma za piętnaście. Także nie jest już późno. Może się okaże, że dajdzie, zajdziemy dalej niż wczoraj. Wczoraj niecałe trzydzieści kilometrów. Dzisiaj planowane jest trzydzieści jeden. Planowane. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze rzucę okiem, czy coś nie zostało pod łóżkami. Nic. Dobra, to idziemy w szlak. Yy, dobra. Co, żegnamy Dom Śląski. Karpacz Biały Jar. Już jest ładnie, fajnie, chłodno, ale będzie lampa chyba przez cały dzień później.
To jest możliwe.
Pierwsze kroki.
Aha.
Taki szlak już typowo górski. Tu mamy taki widok na Śnieżkę.
I teraz wschód słońca, o, wschód słońca. Teraz może z prawej do lewej, potem się rzucimy rynku.
Na razie nastroje dobre, na razie.
<laughs>
Zobaczymy, jak będzie pod koniec dnia.
Teraz ja kręcę dla Gośki, uwaga, film.
No jeszcze trasa się nie zaczęła, a już mamy kłótnię małżeńską.
<laughs> Tego nie musiałeś nagrywać.
Yy, ja na szczęście się nie kłócę z panią Edysią, ponieważ pięknie mi wybrała koszulkę. Ja uprałem sobie koszulkę, ale pani Edysia stwierdziła, że ją musi poprawić. Nie, bardzo dobrze wyprana. Proszę bardzo. Cudownie.
Że ja muszę coś poprawiać.
No i jeszcze tak, idziemy na cztery osoby, dwa bąble na nogach. Zobaczymy, jak będzie pod koniec dnia.
Znaczy jeden już po eksplozji.
Jeden po eksplozji. Sławkowi wybuchł yy, bąbel w trakcie marszu. Jakimiś zygzakami. Szlak czerwony cały czas. Pani Edysia uśmiechnięta, to już dobrze. No schodzimy, przechodziliśmy teraz koło pomnika ofiar, którzy zginęli w górach. I tu mamy naprawdę strome zejście. Wczoraj chcieliśmy jeszcze tędy zejść, bo zastanawialiśmy się, czy jeszcze schodzić do pola namiotowego, czy zostać w Domu Śląskim. Na szczęście zostaliśmy tam, bo ciężko byłoby tutaj teraz wczoraj nam schodzić, bo ledwo żeśmy się nawet do pokoju wtargali tam na trzecie piętro, czy na drugie. No, tutaj mamy taki strumień u podnóża Śnieżki.
O, i droga się troszeczkę równa. Po tej stronie Śnieżka jest całkiem ładnie wygląda, bo od strony, gdzie żeśmy dochodzili do niej, prawie w ogóle nie porośnięta zielenią. Wyglądała jak taki nasyp pogórniczy. No, a ja tutaj cały czas mam okrzan, że mam za ciężki plecak. I chyba racja. Mam osiemdziesięciokilowy plecak, wypchany na fulla. Nie wiem, ile on waży. trzynaście i pół kilo ważył z samymi bez jedzenia. Potem jeszcze doszedł mi namiot, kilo dwadzieścia. Potem zakupy ze, ze trzy kilo. czternaście, piętnaście, szesnaście. I, a jeszcze wczoraj niosłem prawie cztery litry wody, około dwudziestu kilo. Ale na szczęście żadnych nie mam jakichś tam problemów. Miałem tu problem tylko z ramieniem i to straszny ból, ale dzisiaj yy, nie czuję w ogóle tego bólu. Co myślałem, że będę miał jakieś odciski, ale nic się nie dzieje. Wtedy jeszcze dopiąłem sobie tu pas biodrowy, bo plecak yy, jest duży i fajnie rozkłada ten ciężar. Także wszystko wchodzi w nogi. O. I wreszcie taki piękny górski szlak. Idziemy do Białego Jaru. Tu jest możliwość przyspieszenia. No i gonimy ile się da, nie? Bo trzydzieści jeden kilometrów, trzydzieści jeden planujemy, trzydzieści dwa planujemy dojść.
Dwa.
Jaki jest tam punkt docelowy? Bo już nie pamiętam.
Rudawy Janowickie. Rudawy Janowickie.
Rudawy Janowickie. Już jesteśmy w Karpaczu i szukamy drogi.
Chciałem tą drogę, ale musiałbym iść dwoma plecakami.
Można się zgubić, straciliśmy szlak z oczu. Jednak idziemy dobrym szlakiem. No i co, odbijamy z głównej ulicy w taką boczną. O, szlak jest czerwony. Póki co jest bardzo przyjemnie, schodzimy cały czas w dół po równej zapora. Jest zbiornik wodny Karpacz. A tu już będzie pod górkę. O, tu na przywitanie taki kamień. Niestety kamerka mi się coś przycina i muszę sporo czasu poświęcić, żeby ją odpalić. Wyciągam z tego opakowania futerału Ale najważniejsze, że działa. I mam nadzieję jeszcze, że głos będzie dobry, bo coś trzeszczy. Nie będę się chwalił, że nogi dają radę, bo nie dość, że to jest jeszcze początek drugiego dnia, przed nami jeszcze dwa tygodnie. Wiele się jeszcze może stać, wydarzyć. Mamy chwilę refleksji. Karpatka, takie tara widokowy. I tam mamy Śnieżkę, stamtąd żeśmy szli. Potem przechodziliśmy w Karpaczu koło tej skoczni. No to z pięć kilosów to żeśmy spokojnie przeszli. pięć, sześć, siedem nawet.
Przeszliśmy, bo myśmy szli ta, tak i tam jeszcze.
Mhm, takimi zygzakami. Jedziemy dalej. Przy lesie, przy polach. Do najbliższego miasta mamy trzy godziny. Przydałoby się coś wcześniej, bo yy, woda. Ale słyszę gdzieś źródełko, jak co, w razie co mam filtr. Ale mam nadzieję, że się obejdzie. No i po drodze jeszcze pobłądziliśmy. Także trzeba bardzo uważać. I taka oto dróżka przed nami teraz. Kawałek ostrej drogi, rozdroże takie, przy takich skałach.
No ale, ale ja tutaj to tak siup, siup, siup i...
I chwila odpoczynku. Czas na kawkę. Jest kawka. Jest przyroda. Zdjęcia były.
To miałem wszystko
No, doszliśmy do, do takich ruinek.
Fajne, ale to taki... Spłonął?
Wiesz co, to ta cegła no, to nie stare jest.
To jest zupełnie okopcona.
Znaczy on będzie taki, ja wiem, osiemnastowieczny może będzie?
Może być.
Mamy jak ten młodszy.
siedemnasty, osiemnasty.
Tu jest to spalone, nie?
No i szybki taki rekonesans dookoła, bo liczą się kilometry. No, najciekawszy jest ten mur z tych kamieni. A tak to. I te półokrągłe łuki.
Ona już ma tak
Dobrze. Takie ruinki są po drodze, idziemy dalej.
Jakie ładne!
Kolejna. Patrzcie.
Czekaj, ale ja chcę tej, bo ona jeszcze pozuje.
Tu, tu i...
Tam też jest pod brzegiem.
No i
Czekajcie, bo tu jest źle mam.
Masz ją?
No, prawdopodobnie przeszliśmy już ponad piętnaście kilometrów. Po drodze jeszcze takie bajorka z żabami, jak tam pokazałem. No, idziemy sobie dalej. I cały czas poruszamy temat mojego plecaka.
Że jest za duży.
Taka jedna pani w schronisku powiedziała, że mam super plecak.
Znaczy,
A pani Edysia powiedziała, że
że jest super, tylko jest za bardzo wypchany jak na taki, taką długą trasę.
no,
Jest za ciężki.
no z osiemnaście kilo to może nie siedemnaście teraz, bo już wyjadłem trochę. Dzisiaj poszły dwie konserwy, jakieś batoniki, trochę wody. No siedemnaście kilometrów. Na razie jeszcze daję radę.
A powinien ważyć maksymalnie dziesięć.
Nie będę, może powinien być dwa razy lżejszy, ale musiałbym wszystko zmienić od śpiwora po materac o połowę. No ale to już może następnym razem. Jesteśmy w tym momencie bardzo dumni z siebie, ponieważ pierwszy raz jesteśmy pierwsi.
A no nie, nie pierwszy, ale dawno nie byliśmy na prowadzeniu.
No ale dawno nie byliśmy. Yy, problem w tym, że yy, chyba mamy więcej bagażu, tak? I tylko w tym problem. Tak? Czy...
Ty masz więcej bagażu, bo ja nie mam.
No,
Od ciebie więcej.
no to nie wiem, jaki był powód tego, że szliśmy na samym końcu. No, ale w każdym razie jesteśmy pierwsi teraz. I szukamy jakiegoś sklepu, bo powoli kończy się wszystkim woda.
Na pewno w lesie wiewiórki jakiś sklep mają.
Może. No, czeresieńka po drodze taka. Tak, jakieś mam tutaj jakieś darmowe witaminy. Hmm. O, jabłka jeszcze są. Ale kurczę, jak potrzebne witaminki są. Trochę małe. No, ale dobra, dobra. Czyli co tu, może jakieś były kurcze ogródki wcześniej, jakieś ludzie mieszkali.
Dzikie to one w lesie rosną.
Są też takie leśne?
Mhm, to są dzikie, no, w losu, po lasach rosną.
Hmm. Hmm. A faktycznie czasami też idzie się lasem i w środku można faktycznie czereśnie dorwać. No i tam jeszcze jabłuszka. No ale jabłka to bym się bał jeść. Droga nam się tak bardzo ładnie wyrównała. Po takim stromym spadzie mamy taką równą, szeroką.
Bo ta kawka się przydała, bo pani Edyta tak ciśnie. Po prostu ja już z moich butów się woda leje. Starłem piętę.
Ci mówię, że zbiera wodę.
No. Proszę panią. Nie słucha się.
Jest w transie.
No, tak, tak, tak. Wpada się w taki trans, ale najczęściej jest, że yy, w pół godzinki i człowiek opada totalnie z sił. sił.
No niekoniecznie.
A zobaczymy. Zobaczymy.
To jest taki, taki moment, który ja się przełamię, to już potem.
A to tak.
Tak, jeszcze jak droga sprzyja.
Mhm. To tak samo jak jest z plecakiem, że ból jest na początku, a potem już się go nie odczuwa.
Albo się go odczuwa, tylko się przyzwyczaja.
No.
I wtedy tak zielona walnęła.
O nie, to by było najgorzej, bo ja już bym była pijana.
Ej! <laughs>
Ja nie wiem, co ta pani... Chyba jakąś potrójną kawę sobie na... Zaraz sam zajrzę, zajrzę do mojego pojemnika z kawą. Ile ubyło mi tego proszku.
Ale jak to psychika działa, no przecież ile to dwie łyżeczki, ale jak ja sobie pomyślałam, że na dwie łyżeczki.
dwadzieścia minut później tempo nie maleje.
No widzę ci. Wypiłam to.
Jest miejscowość, będzie woda. Taka gazowana jakaś. A tu właśnie za, zaraz się pokazuje architektura. Jakiś stary dwór. Albo jakiś budynek, mur pruski.
Dobry.
Dobra.
O, no właśnie, bo to tak jakby...
Będzie, będziemy chyba w bok gdzieś.
Tutaj gdzieś odbicie.
Co?
Może nie tutaj, ale gdzieś tutaj tak.
To prywatne coś.
Albo?
Ale to, tu był czerwony.
No ale, a nie, to jakbyś poszedł z tej strony, to jest w bok gdzieś, tak.
O, jak ja widzę... Pychota.
Mhm. Teren prywatny.
Jakie pyszne. Kurde, tam wyżej są ładniejsze.
W miejscowości nie było sklepu jednak. Nadal idziemy na deficycie wody. To chociaż te malinki jakoś. I skończyło się pole malin. Idziemy teraz wzdłuż rzeki.
No, takie ciekły takiego.
Tak. I mamy bardzo mało wody. Wszyscy. Czy tam już jest ta studnia gdzieś?
Tak, tak. Jak ją wykopiemy.
Ja tu widzę wszędzie studnię. Woda jest jakaś taka brązowa, dziwna. Nie korzystamy, mimo że mam filtr. A najbliższy sklep jest około dwa do trzech kilometrów stąd.
Ale nie po drodze.
Ale nie po drodze. Także trzeba by zboczyć, okrążyć.
Aqua.
Sławek tak przyspieszył. Tam w oddali rysują się czerwone parasolki z napisem Coca-Cola. Ale nie, jeszcze nie wierzymy, że to jest prawda.
A możliwe, że to jest prywatny ogródek czyjś.
Nie, nie, nie.
Nie, wygląda na sklep. Super. Marzy mi się Coca-Colka, ale mam zakaz. Proszę się wypowiedzieć.
Po Coca-Coli chcesz jeszcze bardziej pić.
Co?
I wtedy zabrakłoby nam tej wody, którą byśmy nawet dokupili.
Ale jak wypiję Coca-Colę i wykupię sobie jeszcze wodę.
Nie. Tak, to by chyba ze trzy, a już i tak za dużo dźwigasz.
Trudno. Wolę umrzeć z prze przeciążenia niż z pragnienia. No, dotarliśmy do miejsca, słodzona woda.
Trzy złote już poszło.
Tu jakaś smażalnia ryb jest. Zamówiony jest. Co ja tam zamówiłem? Pstrąga. No takie oto jedzonko. I właśnie, Dośka, pomogłabyś mi z tym?
Ale
Ser pleśniowy.
Ser pleśniowy.
ser pleśniowy, a nie masełko z czosnkiem czasem do rybki?
O!
O, albo masełko z czosnkiem, tak wygląda.
Albo masło z czosnkiem.
No, mi się wydaje, że może być masełko z czosnkiem do rybki.
A to nie, to nie. To mogę, to
To nie pomaga.
To nie pomaga.
mogę zjeść, to nie pomaga, dziękuję bardzo.
Nie, nie,
Ale jak chcesz, to możesz sobie wziąć to i to.
<laughs> Woli dać masło.
No, dobra, smacznego, dziękuję. O, w końcu udało się złapać sklep.
Wodę.
Mamy wodę w końcu. I jeszcze coś takiego ekstra. Rudawski Park Krajobrazowy. Kolejny etap.
Rudawy Janowickie.
Rudawy Janowickiej. Teraz będzie chyba spore wzniesienie.
No może nie aż takie bardzo, ale, ale będzie trzeba pod górkę.
A jesteśmy już naprawdę umęczeni. Prawie wszyscy mają odciski. U mnie się zaczęły objawy. Zobaczymy później. Podejście bardzo trudne. Cały czas chce się pić. No, leje się. I górka na razie się nie kończy. Jest równomierne podejście, na szczęście równa droga, ścieżka zwykła, udeptana. Ale potem mamy jeszcze większe podejście. Trzeba się psychicznie nastawić. I tu było takie rozdroże i w ogóle słabo oznakowane. Rozeszliśmy się na dwie strony świata. No i tam, gdzie ja poszedłem, nie było szlaku. Ale trzeba bardzo uważać. Dłuższego czasu idziemy i nie ma oznaczeń na drodze. Pani Edyta ma aplikację. Według niej jesteśmy prawdopodobnie na dobrej drodze. No ale przydałoby się potwierdzenie na jakimś drzewku, bo wracać się to straszny ból. O!
Bo on się pakował jeszcze.
I wszystkich, wszyscy będziemy mieć odciski.
Bo co robił? Pakował się.
Ja chyba też, bo czuję coś. Jeszcze chyba nie widać odcisków, ale będą.
Ja już mam, najpierw mam oci dociska, już teraz mam
Ciekawe.
No a tutaj taka droga bardzo słabo udeptana. Turystów jak na lekarstwo. Jeszcze rano na tym szlaku to tam mijaliśmy parę osób, ale to jakichś tam lokalnych turystów. A tutaj już pusto, cisza. Maratończycy dawno przeszli, a nikogo nie widać teraz w tym momencie. Jest koło piętnastej godziny. Słucham? Tak, ja widziałem już. Od czasu tam nawet koło ciebie jest jeden. Woda uzupełniona w tym zbiorniczku. Pół tabletki tych elektrolitów. Nie więcej, bo piszę, że tabletka na pół litry, ale to jest taki smak jest nie za bardzo. No, fajna sprawa z tym bidonikiem przyczepionym do nerki. Tylko że ten bidon, ten plastik to przypomina mi raczej taką izolację do fundamentów. Hmm, wyparzyłem. No ale co, co zrobić? Ta, nie będę całe życie z tego pił, tylko teraz na szlaku. Póki co jest bardzo wygodnie, bardzo fajny jest ten, ten taki dzióbek. Taki, że nie muszę odkręcać korka. Coś jak dawniej były te sikawki, jajeczka na śmigus dyngus. No i ważne, żeby tu nie mieć wody gazowanej, bo zalałem też wodę gazowaną. To cały czas mi wystrzeliwał gaz z tego. Także teraz tylko zwykła woda i pastylki. Idziemy dalej. Jestem w tym momencie drugi. Pan Edysia przeszła szybciej. Yy, Sławki. Sławek z żoną z tyłu. Leczą odciski.
No i co jeszcze najlepiej, na razie nie mam żadnych problemów. Jakieś, no wiadomo, zmęczenie, ciężki plecak. Tam jak widać było wcześniej podczas zmieniania, jakieś osiemnaście przynajmniej kilo na... to jest, no nie ma o czym mówić. No ale pociesza mnie to, że ile? piętnaście lat temu, kiedy ja miałem czterdzieści lat, teraz mam już pięćdziesiąt pięć. Wtedy szedłem yy, przez Bieszczady i coś mi siadło w nodze. Nie, nie dałem rady po prostu ani pod górę podejść, musiałem tyłem wchodzić na górkę. No i wtedy już mi się wydawało, że zostało mi jeszcze parę lat jakiegoś wspinania, nie więcej, zwłaszcza przy tym zerwanym więzadle. Tam wtedy jakieś dziadki, takie akurat starsze, doświadczone osoby widziały to i od razu mi powiedzieli, że na sto procent naderwałem więzadło i że to się tak łatwo nie goi, że to już zostaje. Na szczęście minęło piętnaście lat. Jakoś to się fajnie zagoiło, nie mam jakichś problemów. Yy, najważniejsze co zrobiłem, to zacząłem używać ciut lepszego obuwia, bo wtedy się używało co tylko miał człowiek pod ręką, to szedł w takich butach. Potem już yy, trochę lepsze buty, ale jak się okazało, te najlepsze też nie były dobre. Czyli znalazłem dla siebie taki pośrednik, jakby coś, no coś tego typu. Zwykłe, podobne do Adidasów, ale trekkingowe. I to na razie się sprawdza. Nie mam żadnych problemów. Ale to jest na razie dopiero drugi dzień. I kolejne rozdroże. I bardzo niejasna sytuacja, no bo jest strzałka, która wskazuje na lewo, ale nie ma jasnego, czy idziemy tą drogą, czy gdzieś tam w prawo. Yy, Edyta szła przede mną i poszła tam jednak dalej. Ja poszedłem drugą drogą i ani ja, ani ona nie jesteśmy pewni, czy idziemy dobrze. Poczekam, ona tam miała, zobaczyła coś w oddali. Jak wróci albo krzyknie, to idę tam dalej. Mały reset w Bukowcu, kościółek i takie coś bardzo ładnego. Chata z bardzo wysokim dachem. Aplikacja mówi, że jesteśmy znacznie bliżej nam się, niż nam się wydawało.
To tylko tak.
Kolejny przystanek. Nie wiem, która to godzina jest.
siedemnasta. Czy my idziemy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć godzin? Yy, wszyscy idą na oparach. I jest około dwudziestu pięciu kilometrów przejść, prze, przeszliśmy, nie? Tylko że tak, szliśmy przez tę miejscowość. Tam było cały czas na świetle, tu też spaliło mnie bardzo. Nie wiem jak innych. No i wleczemy się dalej. No ja się jeszcze nie nastawiam na jakiś nocleg czy coś, bo to najgorzej.
Jeszcze nie.
Po prostu idziemy ile się da. Póki się da. Źródełko Jola. Troszkę zabraliśmy wody do mycia. My nie wiemy co dalej.
Słuchajcie, nie uwierzycie, ale ja czuję tą wodę. Tutaj ciężar.
Tak?
Naprawdę.
Ja ci uwierzę.
Kurczę.
Za lekki masz plecak, skoro czujesz różnicę.
No, miałam lekki. Teraz czuję, że jest ciężko.
Bo jak ja wrzucam nawet półtora litry, to nie czuję żadnej różnicy. Tam idzie pani Edytka, która właśnie oznajmiła, że mamy prze-, za sobą dwadzieścia dziewięć kilometrów. dwadzieścia dziewięć! Ale i coś.
dwadzieścia osiem i trzy dziesiąte.
Ale ty jeszcze doj-, dochodzisz tutaj. Czyli już prawie dwadzieścia dziewięć.
Czas tak z takim, z taką dokładnością.
Czyli dzisiaj mamy w planie trzydzieści trzy kilometry przejść.
Proszę?
trzydzieści trzy kilometry w planie.
No niecałe, no trzydzieści dwa i osiem, no czyli
I trzydzieści trzy. Nie trzydzieści trzy, bo my jesteśmy z Małopolski.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
Po kropce.
No a tak, znaczy tak wygląda start po trzydziestym kilometrze.
Daj, ja je przywiążę.
Ej, no nie nieś do, dodatkowego
Po prostu nie da się ruszyć normalnie.
Co?
Nie nieś ciężaru dodatkowego.
Bo ja przywiążę je tutaj, do tego. Tylko musisz wrócić. <laughs> Bo już mam bardzo ciężki plecak. Ja pierdzielę.
Bolą nóżki?
No to... A kogo nie bolą? Niech podniesie rączkę. No.
Po tamtej stronie tych nie boli.
No tutaj, jakby to widział buty, to mówcie. <laughs> Albo patyczki.
To pewnie ja, bo ja zawsze idę na końcu.
Cokolwiek.
To już jest dosłownie czterech tetryków idzie. No ale jeszcze mamy z dwa kilometry, także rychło odpoczynek będzie. No, je-, mamy już ponad trzydzieści trzy kilometry w nogach.
Ponad dzisiejszy limit.
Ponad dzisiejszy limit. I doszliśmy do miejsca, przekroczyliśmy je wręcz. No i teraz zostaje problem z noclegiem. Po drodze mijaliśmy taką wiatę, ale to było jeszcze zbyt blisko skalne formy.
No i wszyscy resztką sił podążamy w dół. No, doszliśmy do takiego punktu. To jest gmina Kamienna Góra. I tu takie cudo. Rewelacja. Tu na dwie osoby albo nawet na trzy. Tu może spać osoba tam i tam jeszcze. Czekamy na drugą część peletonu i zdecydujemy, czy tu zostajemy, czy nie. I jest jakakolwiek cywilizacja, tu jakiś traktor jeździ. Że, że Dyśce nie będzie pasowało.
Śmietnik mamy.
Patrz, tam dla dwuosobowa
Oj. Tak.
Ja nie
jadalnia, tam kolejna jest sypialnia.
Stół.
Super, tylko robaki.
Jakie robaki? Ja mam moskitierę. No, czyli, czyli zostajemy tutaj.
No mogliby się ognisko. Ale w puszkach coś mamy, możemy mu go <laughs> z puszki.
Yy...
Ale moglibyśmy sobie tak, ale komu się będzie chciało jakieś ognisko palić?
O, ognisko. Można.
Nie, tylko żeby ten to nawet wtedy
Kto? Kto
No, my
można.
by tutaj...
padniemy zaraz.
No nie, to nie ma szans.
No, no jest godzina ósma dwadzieścia. My już prawie gotowi przed kolacją do spania. Dzisiaj wszyscy bardzo wcześnie się położymy. Tu mamy jeszcze gotowe jedzenie.
To znaczy do smaku.
Kaszotto.
Ja nie wiem, czy reklama ma. <laughs>
Może, może. I ryż po tajsku. O nic.
Taka kolacyjka i herbatka. Na koniec.
No. No i tak kończy się dzisiejszy dzień. I do jutra.